Mój narzeczony broni swojego przyjaciela po żarcie przed moim ślubem, że był mi niewierny. Ale kiedy mówię mu, że może się z nim ożenić zamiast ze mną, nie mówiłam tego dosłownie. To, co wydarzyło się na moim ślubie, przekroczyło wszelkie moje wyobrażenia do tego stopnia, że nawet po kilku dniach nadal nie mogę w to uwierzyć. Aby dać trochę kontekstu, mam 28 lat i od 5 lat jestem w związku z Calem, który ma 30 lat. Od 18 miesięcy planowaliśmy nasz ślub, więc to na pewno nie była decyzja podjęta w ostatniej chwili. Najlepszym przyjacielem Cala jest Brian, 31 latek, który zna go od czasów liceum, są praktycznie jak bracia. Brian miał być drużbą na naszym ślubie, a ja zawsze starałam się szanować ich przyjaźń, nawet jeśli czasem czułam się pominięta. Wybraliśmy piękne miejsce na północy stanu Nowy Jork i zaprosiliśmy około 150 osób. Moi rodzice znacznie przyczynili się do budżetu wesela, a cała moja rodzina przyleciała z różnych części kraju. Dla nas była to wielka rodzinna uroczystość. Cal wspierał Brianę w bolesnym rozwodzie jego rodziców, a Brian pomagał Calowi w trudnych początkach jego kariery. Ich przyjaźń była legendarna wśród ich znajomych. Zawsze to szanowałam, nawet gdy żarty Brianę czasem przekraczały granice. Brian miał skłonność do zwracania na siebie uwagi i przekraczania granic pod pretekstem humoru. Kiedy Cal i ja zamieszkaliśmy razem, Brian żartował, że nasze mieszkanie jest również jego przestrzenią. Na początku było to zabawne, ale przestało być, kiedy żarty przeszły w rzeczywistość, zaczął pojawiać się bez zapowiedzi lub nocować na naszej kanapie po wspólnych wyjściach z Calem. Gdy wspomniałam o tym Calowi, powiedział, że przesadzam, że Brian po prostu czuje się u nas swobodnie. Z czasem te granice stawały się coraz trudniejsze do ignorowania. Brian często wtrącał się w sprawy, które go nie dotyczyły. Na początku naszego związku komentował wszystko w sposób niby żartobliwy. Jeśli gotowałam dla Cala, Brian teatralnie próbował jedzenia i udawał, że się dławi, mówiąc coś w stylu: dobrze, że Cal ma mnie, bo inaczej by umarł z głodu. Kiedy Cal mi się oświadczył, miałam nadzieję, że Brian trochę się uspokoi i uszanuje nowy etap w naszym życiu. Jednak było odwrotnie, jego zaangażowanie jeszcze wzrosło. Bez konsultacji z nami zorganizował wieczór kawalerski dla Cala i nieustannie żartował, że małżeństwo to koniec wolności. Podczas przygotowań do ślubu wydarzyło się coś, co nadal mnie irytuje. Cal i ja pokłóciliśmy się o listę gości, chciał zaprosić kilku dawnych znajomych z uczelni, podczas gdy ja uważałam, że lista jest już zamknięta. Później dowiedziałam się, że to Brian go podjudzał, mówiąc rzeczy w stylu: to twój ślub, nie tylko jej, nie pozwól jej sobą rządzić, stary. Kiedy powiedziałam o tym Calowi, wzruszył ramionami i powiedział, że Brian po prostu taki już jest. Kolacja próbna była pierwszym poważnym sygnałem ostrzegawczym. Brian wygłosił toast, który był niezręcznie osobisty. Opowiadał o zawstydzających historiach z przeszłości Cala, a jego żarty wydawały się bardziej próbą poniżenia Cala niż czymś zabawnym.
Widziałam, jak jego matka wygląda na zaniepokojoną. Potem Brian zażartował, że trudno mu pozwolić Calowi odejść i że ma nadzieję, że będę się nim zajmować tak dobrze, jak on to robił. Nie brzmiało to jak żart. Wspomniałam o tym Calowi tamtej nocy, ale on uznał, że Brian pewnie po prostu był zdenerwowany publicznym przemówieniem. Rano w dniu ślubu wydarzyło się coś, co przelało czarę goryczy. Byłam otoczona druhnami, mamą i kuzynkami, wszystkie pomagały mi się przygotować. Sala wyglądała przepięknie, dokładnie tak, jak sobie wymarzyłam. Przez chwilę czułam prawdziwe podekscytowanie. Moja rodzina i przyjaciele byli tam, a ja miałam wyjść za mąż. I wtedy wszystko się zawaliło. Moja kuzynka podeszła do mnie, wyglądając na spiętą. Podała mi telefon i pokazała wiadomości grupowe, które Brian wysłał do drużbów. W tych wiadomościach twierdził, że zdradzałam Cala w trakcie naszych zaręczyn i że Cal bierze ślub tylko z obowiązku. To było kłamstwo. Wiedziałam, że Brian próbował sobie znowu zażartować. Ale tym razem wiadomości rozeszły się poza grupę drużbów i nie wszyscy zdawali sobie sprawę, że to miał być dowcip. Natychmiast poszłam do Cala. Był w osobnym pokoju z Brianem, śmiejąc się z czegoś. Bez wahania pokazałam Calowi wiadomości. Oczekiwałam, że się wścieknie, że wyrzuci Brianę z wesela. Ale on tylko rzucił okiem na ekran i zaczął go bronić. Brian tylko żartuje, przesadzasz, powiedział. Nie mogłam uwierzyć. Nie tylko mnie to dotknęło, oskarżał mnie o zdradę. Calowi powinno być równie przykro jak mnie. Ale zamiast tego oskarżył mnie, że od zawsze byłam zazdrosna o jego przyjaźń z Brianem. Nie mogłam tego zaakceptować. Powiedziałam mu, że jeśli jego przyjaciel jest dla niego ważniejszy niż jego przyszła żona, to może równie dobrze się z nim ożenić. Wróciłam do pokoju dla panien młodych, zabrałam swoje rzeczy i wyszłam. Moja rodzina była w szoku. Pokrótce wyjaśniłam im, co się stało, ale nie miałam siły na dłuższe rozmowy. Wiedziałam jedno, nie mogłam tego zrobić. Wyszłam z sali. Od tamtej pory wszystko jest chaosem. Mój ojciec jest wściekły i nie chce ze mną rozmawiać, zapłacił za większość ślubu, a ja go porzuciłam, upokarzając wszystkich. Mama próbowała mnie wspierać, ale nawet ona nie jest pewna, czy podjęłam dobrą decyzję. Część rodziny uważa, że przesadziłam i zrobiłam z tego wielką aferę. Cal zostawia mi wiadomości głosowe prawie codziennie. Najpierw był wściekły, że go upokorzyłam. Potem zaczął przepraszać, ale nie brzmiały one szczerze. Wciąż powtarza, że to był tylko żart i że Brian nie chciał źle. A Brian? Miał czelność napisać do mnie i nazwać mnie dramatyczką. Oskarżył mnie, że to ja zrujnowałam wielki dzień Cala.
Reddit, czy to ja jestem tą złą? Czy przesadziłam? Czy to była jedyna opcja, żeby ocalić swoją godność? Aktualizacja pierwsza. Większość ludzi uważa, że odwołanie ślubu było najlepszą decyzją, jaką mogłam podjąć, ponieważ wygląda na to, że relacja Cala i Brianne to niezwykła przyjaźń, ale bardziej przypomina związek byłych partnerów, którzy wciąż mają nierozwiązane sprawy. Jeśli chodzi o moją rodzinę, zdecydowałam, że muszę porozmawiać z nimi na spokojnie i przedstawić im swoją perspektywę. Wiem, jak to dla nich wyglądało, zniknęłam w dniu własnego ślubu, zostawiając po sobie tylko mgliste wyjaśnienia. Byłam im to winna, nawet jeśli nie byłam gotowa stawić czoła chaosowi, jaki się rozpętał. Kilka dni po ślubie odwiedziłam moich rodziców. Mama i tata zawsze mnie wspierali, ale tym razem atmosfera była wyjątkowo napięta. Mój ojciec w szczególności traktował Cala jak własnego syna. Odkąd się zaręczyliśmy, często chwalił się nim przed znajomymi, mówiąc, jak bardzo cieszy się, że ma zięcia, z którym może się dogadać. Wiedziałam, ile emocjonalnie i finansowo zainwestowali w ten ślub, więc bałam się ich reakcji. Kiedy przyjechałam, mama przywitała mnie ciepłym uściskiem, ale tata ledwo na mnie spojrzał. Siedział na kanapie, udając, że patrzy w telefon, ale widziałam, że jest zdenerwowany. Wiedziałam jednak, że kiedy usłyszą całą historię, zrozumieją. Usadziłam ich i opowiedziałam wszystko lata manipulacyjnych i nieodpowiednich zachowań Brianne, wiadomości, które wysłał, oraz całkowity brak wsparcia ze strony Cala. Wyjaśniłam, jak to wszystko osiągnęło punkt kulminacyjny w dniu ślubu. Przeprosiłam, że nie usiadłam z nimi tamtego dnia, żeby wyjaśnić sytuację, ale czułam się zbyt źle, żeby zostać. Mama słuchała uważnie, a kiedy skończyłam, wyglądała na bardziej spokojną, jakby spadł jej z serca wielki ciężar. Ku mojemu zaskoczeniu to tata odezwał się pierwszy. Przyznał, że był rozczarowany, ale nie mną, tylko Calem. Powiedział, że myślał, iż Cal jest porządnym człowiekiem, kimś, kto mnie ochroni i wesprze. Czuł się zdradzony tym, jak Cal sobie z tym wszystkim poradził. Potem powiedział coś, co na długo zostanie mi w pamięci. Odeszłaś w odpowiednim momencie. Lepiej mieć jeden zły dzień niż całe życie pełne żalu. Mama skinęła głową i dodała, że nie potrafi sobie nawet wyobrazić, co by się stało, gdybym mimo wszystko poszła za mąż. Przyznała, że od zawsze czuła się nieswojo z wpływem Brianne na Cala, ale nie chciała się wtrącać. Rodzice zaoferowali się nawet porozmawiać z moim rodzeństwem, żeby pomóc im zrozumieć sytuację, co było dla mnie ogromną ulgą. Kiedy wychodziłam, czułam się lżejsza. Ojciec przytulił mnie mocno na pożegnanie i powiedział: Zawsze nas masz, cokolwiek się stanie. Wsparcie rodziny sprawia, że czujesz się mniej samotna. Tymczasem Mój telefon dosłownie eksploduje od nieodebranych połączeń i wiadomości. Cal dzwonił dziesiątki razy, zostawiając długie wiadomości głosowe, w których przeprasza i błaga mnie, żebym wróciła do domu, żebyśmy mogli to naprawić. Nie odpowiedziałam na żadną z nich. Nie jestem gotowa i szczerze mówiąc, nie wiem, czy kiedykolwiek będę gotowa słuchać jego wymówek. Rodzina Cala również nie pozostaje cicho. Nieustannie dzwonią i piszą, wściekli, że upokorzyłam go przed wszystkimi. Jedna z jego ciotek nawet wysłała mi wiadomość na Facebooku, oskarżając mnie o zrujnowanie życia dobremu człowiekowi. Niektórzy goście weselni również się ze mną kontaktowali, domagając się wyjaśnień, dlaczego ceremonia została nagle odwołana. Ignoruję większość tych wiadomości, ale śmianie niektórych ludzi naprawdę mnie zadziwia. I oczywiście jest jeszcze Brian. Nie mógł powstrzymać się od dorzucenia swoich 3 groszy do całego dramatu. Z tego, co słyszałam, mówi wszystkim, że odeszłam, bo nie potrafiłam poradzić sobie z presją małżeństwa. Przedstawia się jako lojalny przyjaciel, który tylko chciał pomóc Calowi dostrzec prawdę o mnie. To byłoby niemal komiczne, gdyby nie było tak oburzające. Jedna z moich druhen postanowiła skonfrontować się z nim po ślubie. Powiedziała mi, że Brian był arogancki i stwierdził, że nie żałuje wysłania tych wiadomości, bo ktoś musiał to powiedzieć. Bezczelność tego człowieka jest niewiarygodna. Moja druhna próbowała mnie bronić, ale Brian po prostu powiedział jej, żeby się zamknęła, twierdząc, że jestem zbyt wrażliwa i że Cal zasługuje na kogoś, kto umie znieść ciosy. Co wydarzyło się po moim odejściu? Zaczęłam zbierać więcej informacji na temat tego, co działo się na weselu po moim wyjściu. Podobno atmosfera na sali weselnej była absolutnym chaosem. Moi rodzice i kilku bliskich przyjaciół opuściło miejsce po cichu, gdy tylko zdali sobie sprawę, że nie wrócę. Natomiast rodzina Cala została i zaczęła obwiniać wszystkich dookoła. Kilku drużbów zostało przyłapanych na szeptaniu o wiadomościach, które wysłał Brian, a plotka szybko rozeszła się wśród gości. Cal był podobno w rozsypce, raz wpadał w gniew, raz panikował, podczas gdy Brian cały czas trwał u jego boku, odgrywając rolę zbawcy. To naprawdę dziwne, że Cal nie widzi Brianę takim, jakim naprawdę jest. Brian działał w sposób okrutny i wyrachowany, ale Cal nadal widzi w nim lojalnego przyjaciela, który zawsze go wspiera. Jakby Brian nie mógł zrobić nic złego w jego oczach. Co dalej? Rozmawiałam z przyjaciółmi, którzy tak jak moja rodzina w pełni rozumieją, dlaczego musiałam odejść. Część mnie czuje ulgę, że udało mi się uniknąć katastrofy, ale inna część mnie opłakuje życie, które myślałam, że będę mieć. Kochałam Cala. Ale teraz zastanawiam się, czy on naprawdę kochał mnie w ten sam sposób, czy może kochał swojego przyjaciela bardziej. Zablokowałam Cala i Brianę we wszystkich mediach społecznościowych i wyciszyłam ich numery. Prędzej czy później będę musiała odebrać telefon od Cala choćby po to, żeby zamknąć ten rozdział raz na zawsze. Aktualizacja drugie.
Wiem, że wielu ludzi wspiera moją decyzję, chociaż oczywiście nie wszyscy. Z tego powodu chciałabym zwrócić się do tych osób i wyjaśnić kilka kwestii. Chcę powiedzieć to z szacunkiem, nie zgadzam się. Zakończenie pięcioletniego związku nie było decyzją, którą podjęłam lekko. To nie chodziło o jeden komentarz Brianne. Nie chodziło nawet tylko o reakcję Cala tamtego dnia. Chodziło o schemat zachowań, które tolerowałam przez lata, mając nadzieję, że sytuacja się zmieni. Ale nie zmieniła się nawet w dniu ślubu. To oznaczało, że nic nie ulegnie poprawie po ślubie, a wręcz przeciwnie, będzie tylko gorzej. Za każdym razem, gdy mówiłam Calowi, jak bardzo ranią mnie komentarze Brianne, Cal mówił mi, żebym się uspokoiła, nie przesadzała i nie myślała za dużo. To ja zawsze musiałam się dostosować. To ja miałam się wyluzować i nie być tak wrażliwa, podczas gdy Brian wciąż przekraczał kolejne granice. Cal zawsze brał stronę Brianne albo co gorsza ignorował problem. Nie odeszłam, żeby zrujnować życie Cala, jak twierdzą niektórzy. Odeszłam, żeby odzyskać swoje. Zrozumiałam, że jeśli teraz nie postawię granic, spędzę resztę życia, dusząc w sobie frustrację i udając, że wszystko jest w porządku. To nie jest małżeństwo, jakiego pragnę. I szczerze mówiąc, to nie jest małżeństwo, na jakie ktokolwiek zasługuje. Jeśli była jakakolwiek ostatnia szansa na wyrwanie się z tej sytuacji, to właśnie w tamtym momencie. Wsparcie mojego rodzeństwa i reakcje otoczenia. Od kiedy moi bracia dowiedzieli się, co tak naprawdę wydarzyło się tego dnia, stali się moimi największymi sprzymierzeńcami. Pomogli mi wyjaśnić sytuację niektórym gościom weselnym, którzy byli zdezorientowani lub zostali źle poinformowani, w tym niektórym drużbom. Okazało się, że nie wszyscy drużbowie wiedzieli o wiadomościach, które Brian wysłał przed ślubem. Kiedy pokazano im zrzuty ekranu, kilku nawet mnie przeprosiło. Jedna z kuzynek Cala również do mnie napisała. Powiedziała, że zawsze uważała, że Brian ma niezdrowy wpływ na Cala, ale nie czuła, że to jej sprawa, więc milczała. Coraz więcej osób staje po mojej stronie, nawet ci, którzy są przyjaciółmi lub krewnymi Cala. Finanse prawdziwy koszmar. Jednym z najtrudniejszych aspektów tej sytuacji są konsekwencje finansowe. To prawdziwy bałagan. Niektórzy dostawcy okazali się wyrozumiali i nie robili mi problemów z anulowaniem w ostatniej chwili. Ale prawda jest taka, że koszty wesela rzadko są zwracane. Wszystko było opłacone z góry, więc większość pieniędzy po prostu przepadła. Sala, catering, kwiaty, fotograf, rachunki szybko się sumują. Jedyną rzeczą, która mnie pociesza, jest to, że nie podpisaliśmy jeszcze aktu małżeństwa. To oznacza, że nie muszę przechodzić przez rozwód. Próbuję sobie to powtarzać, gdy denerwuję się stratą finansową, ale to wcale nie sprawia, że boli mniej. Rozmowa z rodzicami o finansach. Rozmowa z rodzicami o kwestiach finansowych była trudna. Nie chciałam w ogóle poruszać tego tematu, zwłaszcza po wszystkim, co już poszło nie tak. Czułam się winna, że stracili tak dużo pieniędzy, które przeznaczyli na moje wymarzone wesele.
Jak zawsze, tata zachował spokój i rozsądek. Powiedział mi, żebym się nie martwiła, że moja szczęśliwość i spokój ducha są warte więcej niż jakakolwiek suma pieniędzy. Doceniłam jego wsparcie, ale nie mogłam pozbyć się poczucia, że muszę to jakoś naprawić. Mama zgodziła się z tatą, ale dodała, że poradzimy sobie razem i że moje dobrostan psychiczny jest ważniejszy niż pieniądze. Choć oboje powiedzieli mi, żebym się tym nie przejmowała, uparłam się, że oddam im te pieniądze. Nie chcę, żeby moi rodzice ponosili konsekwencje finansowe tej sytuacji, zwłaszcza że chcieli tylko pomóc mi spełnić marzenie o idealnym ślubie. Decyzja. Nie rozmawiam z Calem o pieniądzach. Podjęłam świadomą decyzję, że nie będę rozmawiać z Calem o finansach. Już sama myśl o rozmowie z nim jest dla mnie emocjonalnym ciężarem, którego nie mogę teraz udźwignąć. Szczerze mówiąc, rozmowa z nim na jakikolwiek temat jest w tym momencie wyczerpująca. A dodanie do tego pieniędzy to tylko skomplikowałoby wszystko jeszcze bardziej. Nie ufam, że Cal podejdzie do tego sprawiedliwie i rozsądnie. Czuję, że gdzieś w tle wciąż czai się wpływ Brianne. Jeśli miałabym teraz rozmawiać z Calem o finansach, pewnie zamieniłoby się to w kolejną niepotrzebną walkę. A ja nie chcę kolejnej walki. Dla własnego spokoju postanowiłam, że poradzę sobie z konsekwencjami finansowymi z pomocą mojej rodziny i to wszystko. Nie chcę, żeby Cal miał cokolwiek wspólnego z tym procesem. To już i tak za dużo. Co dalej? Na razie mieszkam tymczasowo z rodzicami. Na początku zatrzymałam się u przyjaciółki, ale teraz jestem w domu. Kilku przyjaciół skontaktowało się ze mną, żeby sprawdzić, jak się czuję. Zaczęłam dostrzegać, kto są moi prawdziwi przyjaciele. Kilka osób, które uważałam za bliskich, nie odezwało się ani słowem od ślubu. Prawdopodobnie dlatego, że nadal stoją po stronie Cala. To boli. Ale wolę wiedzieć, kto naprawdę jest po mojej stronie, niż żyć w fałszywych przyjaźniach. Rodzice Cala. Nie rozmawiałam z rodzicami Cala i szczerze mówiąc, nawet nie czuję potrzeby. Jestem pewna, że w tej chwili bezwarunkowo stoją po jego stronie. Nie czuję, że tracę coś ważnego, nie utrzymując z nimi kontaktu. Zresztą ich wkład finansowy w wesele był minimalny, więc nie ma żadnego powodu, dla którego mielibyśmy jeszcze cokolwiek omawiać. Aktualizacja trzecie. Cześć, kochani! Minęły prawie 2 tygodnie od incydentu w dniu ślubu i chociaż nie mogę powiedzieć, że wszystko magicznie się poprawiło, mam się dobrze. Życie ma swoje sposoby na radzenie sobie z takimi sytuacjami. Niektóre rzeczy pozostały bez zmian, ale pojawiły się też pewne nowości, niektóre ważniejsze od innych. Nowy początek, wyprowadzka. Ostatnio wyprowadziłam się z domu rodziców. Nie zrozumcie mnie źle, byli wspaniali przez cały ten czas. Ale po kilku tygodniach spędzonych z powrotem w moim pokoju z dzieciństwa poczułam, że potrzebuję znów własnej przestrzeni. Na szczęście jedna z moich bliskich przyjaciółek szukała współlokatorki, a moment nie mógł być bardziej idealny. Cal nadal nie rozumie, że to koniec.
Niestety Cal wciąż nie zrozumiał, że nie wrócimy do siebie. Może powinnam z nim porozmawiać, ale szczerze. Jeśli do tej pory nie pojął, że to wszystko stało się przez niego i jego przyjaciela, to nie sądzę, żeby jakakolwiek rozmowa cokolwiek zmieniła. Wciąż próbuje się ze mną skontaktować, a choć jego ton się zmienił, nadal jest to wyczerpujące. Na początku jego wiadomości były defensywne, pełne wymówek i usprawiedliwień. Teraz jego przeprosiny w końcu idą we właściwym kierunku. Przyznał, że popełnił błąd, stając po stronie Brianne. Powiedział nawet moim rodzicom, że zerwał z nim wszelkie kontakty. To już osobna historia. Twierdzi, że żałuje, że nie dostrzegł wcześniej prawdziwego oblicza Brianne, chociaż miał je przed nosem przez cały ten czas. Przyznał, że powinien postawić mnie na pierwszym miejscu. Przeprosiny są fajne, ale jest na nie za późno. To jak próba odbudowy domu, którego fundamenty już dawno się zawaliły. Nie wystarczy pomalować ściany na nowo i udawać, że wszystko jest w porządku. Ojciec powiedział Calowi prosto w twarz, co o nim myśli. Cal odwiedzał moich rodziców, kiedy jeszcze z nimi mieszkałam, ale mnie wtedy nie było. Zapytał, gdzie jestem i że musi ze mną porozmawiać. Mój ojciec dał mu jasno do zrozumienia, że to koniec. Ale dla Cala to wciąż nie koniec. Twierdzi, że możemy to naprawić. Teraz, kiedy rzekomo odkrył prawdę o Brianie cudzysłów zamierzony, uważa, że możemy spróbować jeszcze raz. Mój tata, wyraźnie zmęczony tą rozmową, odparł mu prosto w twarz. Moja córka nie chce wychodzić za mąż za geja. Tak. Mój ojciec ma dokładnie tę samą teorię, co wielu z was. Po przeczytaniu waszych komentarzy sama zaczęłam się nad tym zastanawiać i ostatecznie powiedziałam o tym mojemu ojcu. I szczerze, im dłużej o tym myślę, tym bardziej wydaje mi się, że coś w tym jest. Napisałam do Cala e-maila i dałam mu ostrzeżenie. Po dłuższym namyśle uznałam, że najlepiej będzie poruszyć tę sprawę bezpośrednio. Nie była to rozmowa twarzą w twarz, ale napisałam Calowi e-maila. Uznałam, że to najbezpieczniejszy sposób na komunikację, bez wciągania się w kolejną wyczerpującą dyskusję. W e-mailu postawiłam sprawę jasno. Ma przestać angażować moich rodziców i naciskać na nich, żeby uzyskali ode mnie informacje. Jest koniec. Żadne jego słowa czy czyny nie zmienią mojej decyzji. Jeśli nadal będzie kontynuował to zachowanie, podejmę poważniejsze kroki. Nie chciałam brzmieć ostro, ale to była ostatnia przestroga. Będzie pozew. A właściwie dwa. Najważniejsza aktualizacja. Mój ojciec i ja podjęliśmy decyzję o pozwaniu Cala i Brianę. Ojciec skonsultował się z kilkoma znajomymi prawnikami. Co prawda nie specjalizują się w sprawach sądowych tego typu, ale zgodzili się, że istnieją podstawy do roszczeń. Sugerują, że Cal i Brian mogą zostać pozwani za koszty wesela. Mój ojciec ma argument, że to oni ponoszą winę za zrujnowanie ślubu.
Brian za wysłanie wiadomości, które rozpętały cały chaos. Cal za to, że zlekceważył sytuację i nie potraktował jej poważnie. Ojciec pracuje już z poleconym prawnikiem, ale to wszystko jest jeszcze świeże, więc trudno powiedzieć, czy sprawa pójdzie do przodu. Mój osobisty pozew przeciwko Brianowi. Ja również biorę udział w pozwie ojca, ale oprócz tego pozywam Brianę za zniesławienie. Jeśli miał jakiekolwiek dowody na moje rzekome zdrady, to niech je teraz przedstawi w sądzie. Jestem pewna, że ich nie ma. A co z Calem? Jeśli mój e-mail nie wystarczy, żeby przestał mnie nękać, będę musiała rozważyć nakaz zbliżania się. Mam nadzieję, że nie będę musiała posuwać się aż tak daleko. Ale cóż, przekonamy się w kolejnej aktualizacji. Aktualizacja czwarta. Ta aktualizacja dotyczy pozwów, dlatego przez dłuższy czas nie dawałam znać. Cal przestał mnie nękać i wszystko było stosunkowo spokojne, pomijając oczywiście kwestie prawne. Ale mam też kilka rzeczy do powiedzenia, które wynikły z procesu i są o wiele ciekawsze niż pieniądze. Zostawię to jednak na koniec, bo jeśli powiem to teraz, nikt nie przeczyta o pozwie. Pozwy poszły dobrze albo przynajmniej tak dobrze, jak można było się spodziewać. Wiedzieliśmy, że nie odzyskamy całej sumy, którą wydaliśmy na ślub, zwłaszcza biorąc pod uwagę koszty prawników. Ale mój ojciec odzyskał sporą część pieniędzy, ja również. Ponadto mój pozew o zniesławienie przeciwko Brianowi również zakończył się sukcesem. Chociaż nie była to duża suma, przekazałam ją w całości mojemu ojcu, aby mógł odzyskać praktycznie wszystko, co zainwestował w ślub. Uważam, że to sprawiedliwe. Może ktoś powiedziałby, że powinnam była zatrzymać te pieniądze, bo mi się należały. I faktycznie się należały. Ale skoro to moje pieniądze, uznałam, że najlepiej wykorzystam je w ten sposób. To tyle o pozwach, przejdźmy do czegoś o wiele bardziej szokującego. Telefon od byłych niedoszłych teściów. Niedługo po zakończeniu procesów zadzwonili do mnie rodzice Cala. Proces sądowy zakończył się jakiś czas temu, ale czekałam, aż otrzymam pieniądze, zanim opublikuję tę aktualizację. Brian i Cal mogli odmówić zapłaty, ale zapłacili. Nie wiem, jak to zrobili i szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. Najbardziej zaskoczyło mnie to, że moi byli niedoszli teściowie przeprosili mnie za swojego syna. Tego absolutnie się nie spodziewałam. Rodzina Cala nie była łatwa w obyciu po odwołaniu ślubu, więc spodziewałam się, że będą mieli podobne podejście jak wcześniej. Czekali jednak do zakończenia procesów, być może zdając sobie sprawę, że kontakt między stronami mógłby wpłynąć na sprawę. Ale nie tylko zadzwonili, żeby przeprosić za to, jak wszystko się potoczyło. Zadzwonili też, żeby powiedzieć mi, że Cal i Brian są razem. Tak, dobrze przeczytaliście. Nie tylko wyglądali jak byli partnerzy, teraz są parą. Cal i Brian są razem.
Niedługo po moim ślubie, kiedy Cal odciął się od Brianne z powodu jego żartów, Brian wyznał mu swoje uczucia. Brian nigdy nie spotykał się z wieloma kobietami, odkąd go znam, ale myślałam, że po prostu nie jest zainteresowany związkiem albo nie ma szczęścia w miłości. Z kolei Cal nigdy nie był typowym męskim facetem, który kocha sport i wszystkie te rzeczy, ale nigdy nie wierzyłam w stereotypy, więc nigdy nie miałam podejrzeń. Po ślubie zaczęłam podejrzewać, że Brian może coś do niego czuć, ale Cal. To mnie zaskoczyło. Reakcje moje, moich bliskich i prawdopodobnie wasze. Jesteśmy wszyscy zaskoczeni. Moi rodzice, ja, moi przyjaciele i podejrzewam, że wy również. W tym momencie nie jestem na nich zła. Może dlatego, że pieniądze pomogły złagodzić sytuację. A może dlatego, że w końcu znaleźli miłość i przestali ją ukrywać. Aktualizacja piąte. Brian i Cal to para totalnych idiotów. Cała ich relacja okazała się jednym wielkim żartem, który postanowili zrobić swoim rodzicom i całemu światu. Posunęli się nawet do tego, że opublikowali posty w mediach społecznościowych, ogłaszając swój związek. Ale najgorsze przyszło w ich ostatnim wpisie. Kiedy rzekomo mieli ogłosić swój nadchodzący ślub, na końcu tekstu napisali, że to wszystko była tylko żart. Ale uwierzcie mi, ten żart nie wyjdzie im na dobre. Cała ta szopka trwała tylko kilka tygodni, ale wystarczająco długo, żeby zainteresował się nimi lokalny dziennik. Dziennikarze skontaktowali się ze mną, żeby poznać moją wersję wydarzeń. Do tego momentu nie udało im się uzyskać komentarza od Brianne i Cala, teraz już wiem dlaczego. Mogą sobie usuwać posty i udawać, że to wszystko było zabawą, mogą nawet usunąć zdjęcia ze ślubu, ale większość ludzi wciąż uważa, że naprawdę są parą. Ludzie wciąż myślą, że są gejami. Jedna z moich przyjaciółek natknęła się na ich fałszywy post o ślubie i najwyraźniej przeczytała tylko połowę tekstu, bo napisała do mnie, pytając, czy nie jest mi smutno z powodu ślubu Cala i Brianne. Tymczasem artykuł w gazecie wciąż jest dostępny i mówi o tym, jak mój nieudany ślub otworzył im drogę do miłości. Co więcej, zostali zaproszeni na najbliższą paradę równości. Szczerze, myślę, że powinni przyjąć to zaproszenie. Bo już nie jestem do końca pewna, czy to faktycznie był tylko żart.